Wykonuj to ćwiczenie Liebscher und Bracht na plecy każdego dnia. Jest duża szansa, że poczujesz się znacznie bardziej ruchliwy i pełen energii, a twoje bóle pleców mogą wreszcie odejść w niepamięć. Najlepiej dołącz od razu. Jestem w Wiedniu, a obok mnie Patryk, certyfikowany terapeuta Liebscher und Bracht. No i tak, pomyślałem sobie, że byłoby naprawdę ważne, aby pokazać również, jakich mamy terapeutów. W Wiedniu jesteś między innymi ty. Tak, dokładnie. I masz coś, co chciałbyś mi dzisiaj pokazać.
Dokładnie. I to zestaw ćwiczeń przeciwko bólowi, który miałem.
Tak?
Ból pleców. Aha, teraz na przykład ból numer jeden.
Dobrze, no to w takim razie zaczynajmy, co?
Zaczynamy.
Mogę ci w międzyczasie trochę pomóc coś nosić.
Co tylko chcesz.
To na pewno dla was ciekawe, bo jak długo jesteś partnerem?
Dziewięć. Nie, dziesięć. To już dziesięć lat. Tak, naprawdę. Tak, naprawdę, dziesięć lat. Czas leci.
Tak, czas leci, to prawda. A od kiedy zajmujesz się Liebscher und Bracht z własną praktyką i tym wszystkim?
Więc szkolenie dziesięć lat temu, a własna praktyka około osiem lat. Więc stosunkowo szybko własna praktyka.
Zobaczmy, czego potrzebujemy.
Zaczynajmy. Niezwykle istotne jest, aby robić to powoli, ale także bardzo intensywnie. Okej, świetnie. Na początek. Przyjmujemy pozycję na czworakach. A teraz spróbuj trzymać ramiona pod barkami. Spróbuj unikać wklęsłych pleców, wciągając trochę pępek i opuszczając biodra w kierunku podłogi. Bardzo powoli schodzisz w dół. To może być uczucie nacisku, ciągnięcia, kłucia, cokolwiek. Dopóki możesz spokojnie oddychać, wszystko jest w porządku. Naciśnij kolana na podłogę. Powoli, powoli.
Jak wy, terapeuci, się odnajdujecie i utrzymujecie między sobą kontakt?
Wyszukiwarka terapeutów.
Myślałem, że to tylko dla pacjentów, którzy was tak potrzebują.
Możemy się tak połączyć. Znajdujemy się w ten sposób. Powoli rozluźniaj, pozwól biodrom opadać dalej. Wciągnij brzuch. Jestem niżej. Mamy kontakt przez terapeutów. Pomagamy sobie nawzajem.
Tak, ale głównie przychodzą pacjenci.
Głównie pacjenci, trzeba to powiedzieć. Jeszcze raz wciskaj kolana powoli. Powoli zwiększaj nacisk i go podnoś.
Kto tam wpisuje ten profil, ten cały życiorys?
Sami.
Wpisujemy.
To wszystko sami robimy. Powoli opadaj jeszcze dalej na dół. Podnieś tułów do góry.
Czy mogę zapytać, ilu pacjentów dziennie powinien przyjąć terapeuta?
No tak, średnio mniej więcej pięciu pacjentów.
Od ilu?
Od. Co pięć od? Od pięciu. W ciągu dnia? W ciągu dnia tak sześciu do siedmiu. I znowu kolana na ziemi. Powoli zwiększaj. Musisz to dostosować. Ja to robię tak. Uśmiech. Patrz. Poluzuj. Jeszcze niżej. Teraz do tyłu. Napnij mocno plecy.
Super, prawda? Świetnie. Powoli opuść się w dół. Oderwij ręce od ziemi. Teraz podnieś to wyżej. Daleko od mojego palca, jeszcze wyżej. Przecież ćwiczysz. Podciągnij teraz. Obie razem, dalej, wyżej, jeszcze wyżej. Trzy, dwa, wyżej. Jeden. Opuszczaj się teraz powoli. Powolutku, René. Naprawdę bardzo powoli. Wracaj z powrotem do góry.
Jesteś bardziej intensywny niż oko orła. Nie.
Jestem statystyczny, ale jestem popularny. Następne pytanie. Następne pytanie. Po jednym pytaniu na każde ćwiczenie.
A.
No.
Więc od samego początku myślałeś, żeby zostać terapeutą.
Tak.
Czy są inni pacjenci, których dzięki temu pozyskałeś?
Tak, tak, oczywiście. Dlaczego? Cóż, ludzie szukają Liebscher Bracht, wchodzą na stronę internetową, a potem wszyscy znajdują terapeutów. Dzięki wyszukiwarce terapeutów oraz renomowanej marce Liebscher Bracht wszyscy trafiają bez problemu na stronę Liebscher Bracht. To znaczy, że masz swoją klientów wśród prawników, jak i wśród osób zajmujących się odpadami. Aż po nauczycieli. Od A do Z. Teraz wchodzimy.
Jest już nudno.
Tak, ciągniemy do przodu. Jedna ręka ciągnie cię do przodu, druga ręka ciągnie głowę w dół. Sprawdźmy, czy dasz radę mówić. Muszę, muszę. To jest pytanie. Yy, nie kołysz się.
Czy wpisujesz tam wszystko, co kiedykolwiek zrobiłeś, czy chodzi tylko o twój pełny zakres szkolenia zawodowego?
Więc głównie Liebscher Bracht, ale oczywiście całą moją karierę, cały mój rozwój.
Czy to jest dobrze znane wszystkim pacjentom tutaj?
Co?
Wyszukiwarka terapeutów?
Informujemy ludzi o tym. Coraz więcej osób przychodzi, oczywiście. Wpisują Liebscher Bracht, szukają terapeuty i trafiają na stronę.
Jak to działa? Możesz wpisać tylko miejsce lub kod pocztowy, czy co tam robisz?
Pociągnij głowę do góry, wtedy otrzymasz ode mnie odpowiedź. Głowa do góry, plecy do tyłu, napnij je, trzymaj pozycję, głowa do góry, trzymaj mocno. Trzymaj się drugą ręką. cztery, trzy, dwa, jeden i teraz pociągnij się dalej. Więc jakie było pytanie?
Pytanie brzmiało, jak się wyszukuje? Czy podajecie tylko kod pocztowy albo miasto?
Możesz i tak. Kod pocztowy według miasta, według kraju właściwie nawet.
A teraz następna runda.
I wtedy co? Najbliższy terapeuta zostanie wskazany. Jeszcze raz napnij, głowa do góry, plecy do tyłu. Zacznij powoli, a potem coraz intensywniej, mocniej. Roland zawsze mówi jeszcze trochę, jeszcze trochę i jeszcze trochę.
Powiedz, czy od początku byłeś w wyszukiwarce terapeutów?
Od samego początku, od chwili, gdy była obecna. Teraz dalej ciągnij. Od początku, od momentu, gdy był. Idź dalej w dół. Tak, byłem tam.
Możesz się napiąć, głowa do góry.
Powinienem to zrobić sam.
Fakt? Tak, tak, tylko sprawdzam, czy się nie ruszasz. Znam cię już od dawna. Trzymaj głowę do góry, napnij z tyłu, mocno trzymaj. Trzy, dwa, jeden, teraz wciągnij się jeszcze raz, jak najsilniej. Zadaj mi pytanie, jeśli możesz. Ale jak mówić? Racja. Idealnie jest wtedy, kiedy zawsze można mówić swobodnie. Dokładnie tak. Więc tak, trzęsiesz się. Idealnie, połóż ręce tutaj na boki, głowa zostaje na miejscu. Tylko ręce tutaj, tylko ręce, tylko ręce. Teraz przyciągnij głowę do klatki piersiowej i pępek w stronę ziemi. Spróbuj zejść niżej. Dalej odsuń mój palec. Pięć, cztery, jeszcze trochę. Trzy, dwa, jeden i powoli do góry. Zdrowy kolor twarzy. Pytaj, ale połóż się na wznak.
Wytrąciłeś mnie całkowicie z równowagi.
Oddech.
Proszę dalej, muszę to przemyśleć.
Co jeszcze powinienem powiedzieć?
Czy każdy może wypełnić tę wyszukiwarkę terapeutów? To przeznaczone tylko dla partnerów, czy tylko dla indywidualnych osób?
To właściwie dla każdego partnera. Ale jak się ustawisz teraz? Teraz po prostu naciśnij cztery punkty w dół. Dobrze, co? Notujesz sobie? Musisz coś trochę napisać. To musi być żywe. Nie możesz napisać, hej, jestem Patryk, terapeuta bólu, kropka. Skąd pochodzisz? Skąd jesteś? Dokąd zmierzasz? Rodzinie trochę o tym opowiadałem. Dzieci. Opowiedz o sobie. Zaprezentuj się. Mam dzieci. Tak. Gremliny. Ach.
Mów.
Nie karm po północy i nie mocz nogi. Kontynuujmy. Połóż się na plecach. Dociskaj kark do podłogi.
Mam.
Nie, tak. Kręgosłup lędźwiowy na podłogę. Mam. Kolana wyprostuj, szyja w dół. Ramiona w dół, lędźwia w dół. Prostuj kolana, szyja w dół. Zostaw dziesięć, dziewięćdziesiąt osiem, poniżej siedemdziesiąt sześć, poniżej po pięćdziesiąt cztery, poniżej po trzy. Uśmiech, oddech, gorąca troska, dwadzieścia jeden rolnicy i rozwiązuj. Bardzo dobrze. Okej. Dla ciebie jest to bardziej męczące niż dla mnie, prawda?
Mówisz tak dużo i tak szybko, jestem całkowicie zdezorientowany.
Tak, muszę się zmotywować. Wstań, zacznijmy. Normalnie jest odwrotnie. Jak jest inaczej? Tak, przestań. Teraz chodzi o obszar, który u większości ludzi jest znacznie skrócony.
Aha.
Co mnie teraz czeka? Nie, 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 to będzie później. Teraz będzie zginacz biodra.
Tak.
No dobrze. Ugnij teraz kolano. No dobrze. Noga do przodu, kolano jest najwyżej. To ważne, unosisz kość łonową do góry. Dokładnie Michael Jacksonstein. A teraz powoli przesuwasz do przodu.
Topić.
Topnieje. Wciągnij pępek. Nie chcemy takiego brzucha. Wciągnij to. Wciągnij to. Nie idziemy dalej. Dobra, teraz czekamy. Mów dalej.
Okej, rozmawiamy dalej o terapeutach. Jesteś certyfikowanym terapeutą Liebscher i Bracht. Możesz się tam od razu dopisać, czyli wpisać swój profil. A kiedy można zauważyć, że coś się pojawia?
Pytaj.
Szukasz terapeuty. Kiedy zauważyłeś, że pierwsi pacjenci przychodzą przez wyszukiwarkę terapeutów?
Po prostu pytasz. Musisz zapytać, jak cię znaleźli. Teraz naciśnij lewą nogę w ziemię. Przesuń nogę do przodu. Zrobione. Teraz zostaw. Napinasz teraz. Teraz pchnij lewe kolano. Pchnij. Rozluźnij. Idź dalej. Jeszcze je rozciągniesz do szpagatu. Super. Idź jeszcze dalej.
Tak, kiedyś byłem baletnicą.
Dlatego tak się poci. Wciśnij jeszcze raz. Powoli, powoli. To musi być przyjemność. Tak, to czysta przyjemność. Uśmiech to zawsze mówię placebo dla ciała.
Idealne placebo pełne radości.
Dobrze, rozluźnij się, chodź dalej.
To jest miłe.
Wciągnij brzuch. Wciągnij go. Tu.
Mój szef ciągle mówi o bólu przyjemności. Nigdy tego nie słyszałem. Uważam, że...
Gdy tylko się uśmiechasz, możesz czuć się całkiem znośnie. Wracaj powoli. Teraz druga strona.
Ach, tego jeszcze nie zrobiliśmy.
Nie, nie. Przechodzimy przez to do końca. Będziesz się relaksować, siedząc w samochodzie, powiedziałbym. Tak. Uważaj z gazem. Teraz wciągnij pępek i do góry. Wciągnij dokładnie pępek. Kręgosłup musi być prosty. Idziesz przy biodrze. Prosto. Wchodzimy teraz na dół. Tak. Czujesz przyjemność? Ja czuję. Tak, problem jest, że przy dłuższym ćwiczeniu można urosnąć nawet trzynaście centymetrów. Widzieliśmy to u kolegi.
Opowiem Wam coś fajnego. Na przykład tę wyszukiwarkę terapeutów można również włączyć przy okazji. Myślę, że możesz zaktualizować swoją własną stronę internetową i Facebooka oraz dodać do tego inne media społecznościowe.
Jesteś całkowicie połączony. Napiąć prawa noga. Tak. trzy, dwa, jeden. Jedziemy dalej.
Ale Patryk, przecież nie tylko Ty jesteś tu w Wiedniu, można by przecież poszukać każdego z osobna.
To prawda, tak.
To znaczy nawet gdybym wiedziała, że sąsiadka coś zrobiła i jest... Wtedy teoretycznie mógłbym jej szukać i ją znaleźć.
Oczywiście. I wtedy szuka się właśnie tych, którzy mają te, no tych, którzy mają te szkolenia, którzy regularnie się dokształcają, którzy są dostępni i którzy pozwolą ci na bliskość, jeśli chcesz. Gdzie widzisz, kim jest ta osoba? Napnij jeszcze raz prawą nogę. Robię to teraz? Tak, na maksa. Aż skrzypi.
Szeroki uśmiech to jest super. Rozluźnij się, przejdź głębiej. Jeszcze trochę czujesz to? Podnieś kość łonową. Ale teraz przesadzasz. Nie, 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 nie przesadzaj aż tak. Przesadzasz. Wcześniej mówiono, że jeśli jesteś głodny, to idziesz szukać jedzenia. No to musisz się ruszać.
No ale...
I powoli znowu do góry. Ale teraz znowu lewa noga na ziemię. Co?
A, a, ach, o nie, zostawiłeś to, co najlepsze na ten moment.
To taki prezent.
Och, to idzie tak, uwaga, jak we śnie.
Brawo, brawo, balerino. Tak to. Siadaj na ziemi, chodź. Będzie jeszcze lepiej, jeśli trochę więcej poćwiczysz. Co chcesz zrobić? Ćwiczenie w parach? Co takiego?
Poprowadzić?
Nie ma mowy, sam dam radę.
O tak.
Dobrze, poczekaj.
A.
Chodź, chodź. Tak. A, dobrze, noga prosto.
Nie da się.
Zajmę się Rolandem. Okej, uśmiech. Można by zrobić z tego zdjęcie.
W sumie wyglądamy słodko.
Tak, gdybyś nie uśmiechał się z grymasem bólu.
Drżysz teraz.
To ty, widzę, przód i tył naciska. Pytania? Hmm, co z zakończeniem?
Kiedy finał?
Już prawie skończyliśmy. Rozluźnij się jeszcze raz. Idź dalej, wciągnij pępek.
To wszystkie pytania.
Co chciałeś zapytać? No, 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 no. Chciałeś wiedzieć, co robię, aby plecy nie bolały. Teraz zostań tam. Ach, teraz wiem. Tak. Cały czas się uśmiechaj. Świetnie, prawda? Przyjdź do mnie do grupy. To naprawdę frajda. Jeszcze raz napnij. Na obiad musisz sobie zasłużyć.
Naprawdę już na to zasłużyłem, biorąc pod uwagę mój trud i zaangażowanie.
Czas na tekst Rolanda i jeszcze trochę.
I jeszcze trochę więcej teraz.
I jeszcze troszkę dalej. I jeszcze odrobinę więcej. I napnij mięśnie ponownie raz jeszcze.
No to teraz sobie tego uważnie posłuchajmy jeszcze.
I powoli wyjdź. Potem zrobimy drugą stronę. Jesteś teraz prawie jednostronny. Chodź, zrobimy to teraz plecami do siebie, dobrze? Jak? Tak, plecami do siebie.
Teraz rozumiem. Trzeba to bardziej wyjaśnić.
Tak, rób tak jak wcześniej. Bo ćwiczenie z partnerem. Nie patrzymy już w kamerę. Tak, przesuwam cię bardziej do środka. Tak, dokładnie. Wyprostuj nogę z tyłu. Ja? Pomogę ci, jest prosto. Wyprostuj mocniej. Byłeś w balecie?
No cóż, tak to zrobiłem.
I wtedy poczujesz to? W porządku? Wciśnij teraz w ziemię. Tylna noga jest wyprostowana. Obróć ją dalej.
Prosto.
To już granica.
Patryk, polecam wszystkim spróbować grupy ćwiczeń rozciągających z wyjątkowymi ćwiczeniami Liebscher, które Patryk oferuje.
To frajda. Im dłużej ćwiczysz, tym fajniej.
Obiecuję Wam, jeśli nie macie żadnych indywidualnych zajęć,
I kończymy. Dobra?
Jesteś świetny. Jeśli będziesz to robić codziennie, to miejmy nadzieję, że poczujesz się tak jak ja. Będziesz wtedy bez bólu.
Dobrze, ale dla wszystkich innych powinniście wiedzieć, że mamy oczywiście naprawdę bardzo, bardzo wielu wykwalifikowanych terapeutów Liebscher i Bracht. Certyfikowanych terapeutów Liebscher i Bracht należy oczywiście szukać za pomocą wyszukiwarki terapeutów, bo tam macie naprawdę, naprawdę duże możliwości, aby też korzystać z ćwiczeń Liebscher i Bracht i regularnie z nami robić się fit. Jeśli Ci się to podobało, koniecznie znajdź swojego terapeutę w pobliżu za pomocą wyszukiwarki terapeutów. I tak, może będziesz mieć szczęście i Twój certyfikowany terapeuta Liebscher and Bracht oferuje również grupę rozciągania z mnóstwem ćwiczeń, ćwiczeniami Liebscher and Bracht. Więc wykorzystajcie to i tak, sprawdźcie to. Jeśli potrzebujecie więcej filmów, na przykład z rutyną pleców, kliknijcie tutaj. W każdym razie powinniście zasubskrybować kanał albo nacisnąć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego naszego wideo. A teraz już, cześć, cześć.